Kochani, szanowni państwo, Maciek Kopka, który mnie w tej chwili nagrywa, uświadomił mi, że rozpoczęliśmy naszą współpracę około na początku sierpnia, jakoś tam 6 sierpnia zdaje się. To jest niesamowite, ale od tego czasu udało nam się zrobić ogrodzenie, postawić scenę imienia Tadeusza Woźniaka. Została prawie skończona elewacja Domu Muzyki. Mamy trawę przy scenie. Przywieziono nam wiele mebli. Został zorganizowany i odbył się festiwal imienia Marka Kotańskiego Wolni od zła. To wszystko bez wspaniałych wolontariuszy nie miała prawa by się odbyć w ogóle, żadnych szans na realizację. Serdecznie dziękując za to, nie miałem żadnych wątpliwości, aby tej grupie udzielić praw do używania nazwy Wolni od zła. To będzie wolontariat, który będzie działał na rzecz gminy Dębe Wielkie, ale nie tylko w temacie Domu Muzyki. To są ludzie, którym się jeszcze w ogóle cokolwiek chce. Bardzo Wam dziękuję za taką postawę. Wiem, że została utworzona grupa na Facebooku Wolni od zła. Bądźcie z nimi. Ja zrobię wszystko, żeby im we wszystkim pomagać. Jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo dziękuję.